Co teraz u ciebie muzycznie po Idolu? Czy nowa płyta, nowy singiel?
Wiesz, płyta nie, natomiast singiel tak. Wreszcie po 9 miesiącach przygotowań puszczamy nowoczesny bardzo numer na lato, na czeski i polski rynek, dwie wersje językowe, teledysk gdzieś tam nawiązujący do dokumentu, który nagrywamy o dziesięcioleciu moim, więc to będą takie ujęcia, wiesz, z dzieciństwa, z prywaty, które nigdzie się nie pokazały, więc teledysk też będzie fajny, inny. Piosenka nazywa się Bumerang, nie mogę się tego doczekać. Mamy właśnie premierę w Sopocie na festiwalu w ramach mojego dziesięciolecia, więc wierzę w to, że to zagramy dobrze.
Czyli piosenka też będzie w języku i polskim, i czeskim.
Tak, dokładnie tak. Nazywa się tak samo. Masz szczęście.
A powiedz, co przygotowałaś na swój jubileusz, dziesięciolecie swojej kariery na scenie muzycznej?
Właśnie dzisiaj omawialiśmy stylizację, więc zobaczymy, co to będzie. Natomiast mamy tam parę takich efektów show, powiedzmy, które miejmy nadzieję dobrze wyjdą. Trochę się ich obawiam, ale zobaczcie sami. No i oczywiście przede wszystkim muzyka. U mnie zawsze, myślę, na pierwszym miejscu widocznie jest to, że to, żeby to się muzycznie zgadzało, jest na pierwszym miejscu u mnie. Więc mam cały zespół, wiozę ze sobą na 4 dni i gramy po prostu single dla ludzi, które mogą znać przez te 10 lat. Niektóre mają zmienione aranżacje, niektóre gramy zupełnie inaczej, na przykład Wszystko albo nic, utwór gramy z kwartetem i tak dalej, więc myślę, że będzie naprawdę fajnie, różnorodnie, ale przede wszystkim muzycznie.
A powiedz, czy zaprosiłaś jakieś gwiazdy do duetów może?
Nie zaprosiłam, bo te, które chciałam, a nie powiem, które niestety są na wyjazdach, w rozjazdach i nie ma ich.
Czyżby Edyta Górniak, która zaprosiła kiedyś ciebie?
Są w rozjazdach te gwiazdy, więc jak powiedziałam, nie zdradzę, które, ale niestety nie, no jakby nie chciałam mieć tam gości tylko po to, by byli, ale chciałam, żebym miała z nimi coś wspólnego, coś, co nas łączy, jakaś emocja albo wspólny występ, który już mieliśmy za sobą, więc to niestety się nie udało, ale powiedziałam sobie, kurczę, mam swój jubileusz, wykorzystam to, będę dłużej sama w telewizji, więc jestem sama. <laughs>